mi może, jak się przedstawić po ukraińsku? E, ne, tak. No po ukraińsku to będzie na przykład mnie zwate i swoje imię. Mene zwate? Tak? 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 tak. A coś o sobie, na przykład e, ja mam niebieskie oczy. No, Mene golubi oczy. Mene. Jak? <laughs> Możesz powiedzieć? Mene, holubie, oczy. Mene, holubie, oczy. Wybierzcie. Wybierzcie. Wybic... Ulaska. Ja, więcej. Ja, więcej. Tak nie będę. Tak nie tak będę. Nie, nie będę. No przepraszam. Igu, ożer. Bubik. Kat, kot. Pinkwin, pinkwin. Mm. Bitu, żuk. Bird, tak. Małus, mysz. Lef. Lion mm, Homic Hamster Mish Mouse Big Bull stuck, mm, Bird Left Lion Yesterday, all my troubles seemed so far away Wczoraj wszystkie zmartwienia wydawały się być tak daleko Now it looks as though they're here to stay Teraz wygląda tak, jakby rozgościły się tu na dobre Och, I believe in yesterday Och, wierzę w wczorajszy dzień No to zaśpiewajmy teraz Yesterday my troubles seem so far away now it looks as though they're here to stay oh i believe in yesterday suddenly